Dzień dobry, to jest moja siostra Julia Gontarek i ma 14 lat.
Dzień dobry, to jest mój brat Krystian Gontarek i ma 11 lat. Przygotowaliśmy dzisiaj prezentację na temat komunikacji dzieci w sieci oraz prezentów, jakie chciałyby dostać na święta. Przeprowadziliśmy dwie ankiety w związku z tym na naszych znajomych, którzy odpowiedzieli na pytania, jak się komunikują poprzez internet oraz jakie prezenty chcieliby dostać na nadchodzące święta. Dotarliśmy też do badań przeprowadzonych na amerykańskich i polskich dzieciach, mówiących o komunikacji w sieci oraz jakie dzieci mają wpływ na zakupy online.
Jak wiecie, zbliża się gwiazdka, to trzeba będzie kupić prezenty pod choinkę dzieciom. A więc dzieci zwykle piszą listy do Mikołaja, takiego brodatego, miłego pana, który nam zwykle je przynosi. Niektórzy w to wierzą, a niektórzy nie. Ja przynajmniej jak byłem mały jeszcze pisałem takie listy.
Dopóki nie odkryłam, że nasz tata pakował prezenty.
Tak. Ale można także innymi sposobami dowiedzieć się, jakie dzieci chcą prezenty. Można dziecko poprosić o napisanie zwykłej listy prezentów na kartce, ale można też z dzieckiem trochę porozmawiać o tym, jakie by chciało prezenty. Ja zwykle właśnie piszę takie listy prezentów oraz rozmawiam z rodzicami i to, i to, bo zwykle rodzice mogą nie skapować, o co mi chodzi. Tak. Niektórzy rysują też rysunki prezentów, tak jak siostra mojego kolegi, ale to mi się wydaje, że rzadko się zdarza. Można zwyczajnie przespacerować się po galerii, dowiedzieć się, jakie dziecko chce prezenty. No i istnieje też możliwość pisania tych list prezentów w internecie. To ma swoje zalety. My nienawidzimy odręcznie pisać, to jest dla nas jak jakaś tortura. Do tego każdy cię rozczyta, bo to jest na przykład problem u małych dzieci, które zbytnio nie mają ładnego pisma i rodzice mogą ich nie rozczytać. Napiszesz jeden raz tą listę, a masz nieskończoną ilość kopii i możesz się podzielić ze swoimi znajomymi, na przykład udostępniając ją na serwisach społecznościowych. Tak więc są takie serwisy, ale mają także parę swoich wad. Na przykład, że mają taką chmarę opcji, że dzieci się gubią w nich i nie mogą odnaleźć tej prostej rzeczy, czyli pisania list prezentów. Powinny mieć także jakieś fajne, atrakcyjne, powinno się je uatrakcyjnić, ponieważ czasami one po prostu odrażają, jakby to powiedzieć. Jak przebywamy na tej stronie, nic nas tam nie przyciąga. Mi najbardziej się spodobał akurat z tych serwisów Listonik, ale to może dlatego, że w tamtym roku pisałem właśnie w tym serwisie listę prezentów.
My nie chcieliśmy dowiadywać się, jakie dzieci chcą prezenty, dowiadywać się, jakie dzieci chcą prezenty z tych serwisów, ponieważ wiedzieliśmy, że dzieci zwykle z nich nie korzystają poprzez właśnie to, że są dla nich po prostu za trudne. Tak więc zrobiliśmy maksymalnie prostą stronę, taką jak na slajdzie, w której dzieci miały wpisać 5 albo mniej prezentów, które chciałyby dostać na święta i gdzie one je widziały. A tak więc z tej ankiety wynika, że najczęściej jakby chcianymi tymi prezentami to są różne gry. Tutaj i chłopcy, i dziewczynki, mi się wydaje, wpisują, bo dziewczynki mogą chcieć jakieś Simsy, a chłopcy co innego, więc wiadomo. Konsole do gier. Tyle, że z tym to jest tak, że czasami te konsole do gier kosztują po 1000 i żadnych prezentów innych nie dostaniesz, więc nie polecam. Komputery i akcesoria. To jest tak samo jak z konsolami. No i tutaj dziewczynki to jakieś tam ubrania, buty, zwykle pieniądze, bo chcą sobie same kupić prezenty, ale jakieś tam książki, słodycze. No i wpisaliśmy też najdziwniejsze prezenty. Psa labradora, sam bym chciał. Szybszy internet, piżamę, aparat na zęby, dziennik do pisania to jest moje, szlafrok i najdziwniejszy prezent, brak końca świata. 21 grudnia 2012 roku. Było także pytanie, gdzie te dzieci znajdują te prezenty. No i zobaczcie, że Allegro tak naprawdę jest, prawie połowa dzieci zaznaczyła Allegro. Niektórzy zaznaczyli tak samo eBay. Myślę, że to są takie dwa popularne serwisy, na tyle popularne, że dzieci po prostu czują się tam raźnie. Ja na przykład mam tak, że najpierw szukam na Allegro, później w Google wyszukuję prezenty, a na końcu jest eBay. Ale Google ma swój własny schemat. Jest to tak, że najpierw otwieram te serwisy, które już znam i ogólnie już tam parę razy gościłem. Na drugim miejscu są te, których nazwa wydaje mi się sympatyczna oraz coś o nich słyszałem. I na ostatnim miejscu są te, których praktycznie w ogóle nie znam.
Ja natomiast zwykle najpierw szukam inspiracji na jakichś serwisach ze zdjęciami czy Facebooku, potem właśnie na sklepach, na których często bywam i w nich kupuję. Potem jest Allegro, eBay, ewentualnie sklepy, które zaproponuje mi wyszukiwarka.
Zauważcie, że tutaj właśnie te serwisy społecznościowe, tutaj też zwykle poprzez wpisy, jakieś obrazki znajduje się te jakieś prezenty, które chciałoby się mieć. Na przykład na wideo na YouTubie, ale także zobaczcie, że nasza klasa. Niby w mojej grupie wiekowej tak naprawdę prawie wszyscy mają na niej konto.
Natomiast u mnie to w sumie totalnie odeszło w zapomnienie.
Ale jednak zobaczcie, że mimo że w mojej grupie wiekowej dużo osób ma na naszej klasie konto, to jednak nikt nie szuka tam inspiracji na prezenty. No i Julia.
I teraz pojawia się pytanie, jak do tych dzieci dotrzeć. W mojej grupie wiekowej bardzo popularne są amerykańskie i angielskie filmy i seriale. Często zwracamy uwagę na to, jak wyglądają nasi ulubieni bohaterzy, w co się ubierają, czy wystrój wnętrz, pokoju, gadżety, ewentualnie jakieś telefony, laptopy, tablety. Na drugim miejscu są muzycy. Nie są tak dla nas inspiracją jak kiedyś, ale myślę, że jeśli jakaś osoba należy do subkultury, bardziej zwraca uwagę na to, czy upodabnia się do swojego idola.
Natomiast u mnie muzycy mają bardzo duży wpływ i taki prosty przykład. Dziewczynki, które oglądają Hannah Montanę, chcą mieć spódniczki, blond peruki i dwa życia. Jedno normalne, a drugie być sławną piosenkarką.
Bardzo duży wpływ mają też na nas jacyś tacy dziecięcy idole, ponieważ jeśli na przykład jest dziecko, które coś osiągnęło w jakimś na przykład telewizyjnym show, jest dla nas inspiracją. Potem muszę powiedzieć, że w szkołach są osoby bardziej popularne. Zwykle to są właśnie ludzie, którzy są najaktywniejsi na serwisach społecznościowych. Oni zapoczątkowują modę w szkołach i na nich się wzorujemy.
Jeżeli już dotrzemy do tych dzieci, to jak mamy je zatrzymać na naszej stronie? No to tu ta strona musi być bardzo kolorowa, bo jeżeli strona jest jakaś czarno-biała i w ogóle nie jest atrakcyjna, to to nas zniechęca. Powinny być tam jakieś fajne obrazki albo hasła, tylko to musi być dobrane do grupy wiekowej, ponieważ 11-latki a 14-latki zupełnie inaczej postrzegają słowo na przykład suchar. I nie można nas traktować jak jakieś czterolatki, które nie do końca umieją poruszać się w internecie. Czyli po prostu traktować nas poważniej. No i tata kiedyś, jak się przygotowywaliśmy do tej prezentacji, opowiedział o tym, że tak naprawdę znaczna większość komunikacji to komunikacja niewerbalna, czyli tak zwana mowa ciała, to co widzimy, na przykład gesty, mimika twarzy, czy ktoś na przykład patrzy w sufit, jak mówimy. A znaczna mniejszość to komunikacja werbalna, czyli ta słowna. No i wtedy zrobiłem tak naprawdę taką minę jak na slajdzie.
Ale w internecie to jest trochę inaczej, ponieważ tam znaczna większość to komunikacja werbalna. Na przykład gdy komunikujemy się z kimś na jakimś czacie internetowym, to zwykle używamy słów, ale internet zmierza do tego, żeby ta komunikacja była niewerbalna. Na przykład takie serwisy z obrazkami. Tam to jest tak pół na pół, ponieważ są te obrazki, czyli niewerbalna, ale na tych obrazkach są zwykle też teksty. No i zrobiliśmy także drugą ankietę, która dotyczyła tego, jak komunikujemy się poprzez internet, my, dzieci. A więc ja dotarłem do dzieci poprzez takie najpopularniejsze serwisy w mojej grupie wiekowej, czyli Facebook, Skype i YouTube.
Ja natomiast przez Facebooka, Gadu Gadu, bloga i fotobloga.
Warto wspomnieć, że ja jednak na Facebooku i Skype'ie mam raczej znajomych, a na YouTubie to opublikowałem newsletter na moim kanale, tak więc parę osób stamtąd tu przyszło. No i było tam pytanie w tej ankiecie. W jaki sposób najlepiej kontaktować się z tobą przez internet? Zobaczcie, że Facebook dominuje i w mojej grupie wiekowej tak samo jest, że najlepiej komunikujemy się poprzez Facebooka, bo najwięcej osób tam przesiaduje. Ale także komunikujemy się poprzez Skype, bo dla nas jest to wygodniejsze. Ale jednak dziewczynki też mają konto na Gadu Gadu, chłopcy zwykle nie, więc dziewczynki też komunikują się przez Gadu Gadu.
W mojej grupie wiekowej natomiast jest tak, że wolimy Gadu Gadu od Skype'a.
Warto tu zauważyć, że tak naprawdę znowu nasza klasa, jednak większość osób ma tam konto, czasami nawet większość osób niż na Facebooku, ale jednak nie komunikujemy się poprzez nią, ponieważ dla nas jest to niewygodne. I Blip ma tu 0%, więc gdyby ktoś się spytał pewnie mojego kolegi czy koleżanki, co to jest Blip, to by raczej nie wiedział. Tak samo mail. Z mailem to jest skomplikowana sprawa, ponieważ my mamy na nim konto, ale zwykle nasze komunikowanie się poprzez maila to jest takie, że odbieramy tylko jakieś tam powiadomienia z Facebooka, naszej klasy i innych serwisów społecznościowych, albo potwierdzamy rejestrację, bo dla nas mail jest zbyt skomplikowany.
Z badań przeprowadzonych w 2012 roku na uczniach klas piątych i szóstych wynika, że najczęściej dzieci logują się na swoje konto na Facebooku. Na drugim miejscu jest Gadu Gadu oraz Skype, potem RK, czego jeśli chodzi o moją grupę wiekową, ja bym nie potwierdziła, ale warto podkreślić, że tutaj chodzi o uczniów podstawówki, i potem e-mail. I te badania potwierdzają także nasze wyniki ankiety.
Dzieci w sumie dzielą się na pół, jeśli chodzi o Facebooka, ponieważ połowa z nich korzysta z Facebooka, a druga część nigdy nie miała konta na Facebooku. I tutaj też jest potwierdzenie, że NK po prostu jest coraz mniej popularne wśród nas.
Właśnie w mojej grupie wiekowej to jest tak, że tak naprawdę ci, co mają konto na NK, to zwykle nie mają konta na Facebooku, ale są też takie osoby, które mają dwa konta. Jedno w Facebooku, a jedno w naszej klasie, więc to jest tak samo pół na pół.
Teraz z naszej ankiety, gdzie znajdujemy informacje, które nas interesują, wynika, że najczęściej wpisy znajomych i ulubione strony na Facebooku, oglądanie wideo w sieci, na przykład na YouTubie, czytamy wpisy na forach internetowych. Jednak ja mogę powiedzieć, że Twitter też staje się coraz bardziej popularny i w moim środowisku częściej korzystamy na pewno z Twittera niż z naszej klasy. Tak samo częściej korzystamy z serwisu typu Pudelek niż z serwisu typu Onet czy WP.
Ale u mnie tak naprawdę Twitter to większość osób nie ma konta, raczej na właśnie i tak samo fora internetowe. My korzystamy najczęściej właśnie z wpisów znajomych i ulubionych stron na Facebooku, oglądamy wideo w sieci na YouTubie, ale to jest tak, chłopacy zwykle oglądają jakieś inne filmy, jakieś gameplaye, filmy z gier ogólnie, a dziewczyny jakieś tam piosenki, w ogóle hity, więc tak ja do tego słucham radia internetowego, tylko że ja tak samo słucham tam muzyki, a nie wiadomości, więc i też prenumeruję newslettery na e-mail, ale czasami się zastanawiam, czy nie za dużo, bo mam zawaloną skrzynkę.
Teraz pojawia się pytanie, dlaczego sklepy powinny zadbać o komunikację z dziećmi w sieci. Z badań, które zostały przeprowadzone w Ameryce, wynika, że dzieci często są przewodnikami swoich rodziców po internecie. Aż 77% dzieci z USA w wieku od 8 do 14 lat kupiło coś przez internet. Tak, bardzo ciekawą informacją jest to, że niektóre dzieci pomagają rodzicom przy składaniu zeznania podatkowego przez internet. Ja mogę to potwierdzić, ponieważ
Nasi rodzice są dojrzali internetowo, więc nie musimy im pomagać.
moi znajomi właśnie potwierdzają, że sami robią zakupy poprzez internet, ponieważ ich rodzice nie są w ogóle obeznani w świecie internetu. Często nawet podają swoje dane z kart kredytowych, żeby dziecko samo wpisało wszystkie informacje. Ewentualnie mamy swoje karty kredytowe dostępne od 13 roku życia. Może na sali mamy przedstawicieli tych sklepów. Ja wraz z moimi znajomymi oceniłam te sklepy. Nie będę mówiła każdego z osobna, ale tak wyciągnęłam ogólne wnioski.
I tutaj trzeba powiedzieć, że sklepy wyglądają jak bardziej pod dorosłych, nie pod dzieci. Dzieci wolą kolory, wolą obrazki, więcej jakichś motywów dziecięcych niż tekstu, którego jest naprawdę dużo i wolimy na pewno, kiedy ten tekst jest zwięzły, ogólny, jest większa czcionka, bo tak to nie zwracamy w ogóle na to uwagi. A także kiedy wchodzimy na stronę internetową, widzimy wielką reklamę i nie do końca wiemy, czy ta reklama dotyczy tego, co możemy zakupić w danym sklepie. Właśnie wchodząc na stronę główną takiego sklepu, chcielibyśmy się też dowiedzieć, co można w nim kupić, a nie zawsze widzimy. Przydałyby się jakieś produkty na stronie głównej. I teraz podsumowując naszą prezentację, mam taką propozycję, że można by było zrobić dwie wersje sklepów internetowych. Jedna wersja dla dzieci, druga skierowana do rodziców. Ta dla dzieci byłaby po prostu bardziej pod nie przystosowana.
Pamiętajcie, żeby nie docierać do nas poprzez maile, ponieważ my zwykle mamy taki tego natłok, że i tak tego nie przeczytamy, a wolimy jakieś obrazki, hasła w social media albo na przykład jakieś akcje.
Bardzo duży wpływ mają na nas właśnie seriale i nasi liderzy.
Traktujcie nas jakby nie dzieci, czyli trochę poważniej.
Właśnie tutaj trzeba zwrócić uwagę na treść, żeby pisana była w naszym języku. Jest taki zwrot too long didn't read, za długie nie przeczytałem. To właśnie to nawiązuje do tego, że my po prostu nie czytamy tych informacji, co są na stronach sklepów.
Sklepy powinny być jakieś fajne, kolorowe, powinny zawierać obrazki, różne hasła, zdjęcia albo nawet jakieś krótkie filmy. I tutaj też mam taki pomysł, żeby robić coś takiego, że dziecko może, jest parę dostępnych ubarwień sklepu i dziecko może sobie wybierać za każdym wejściem na stronę.
Moim zdaniem fajnie by było, gdyby sklepy miały blogi czy fotoblogi skierowane do dzieci.
Sklepy mogą zawierać jakieś proste gry typu Pac-Man, no bo pamiętajcie, że to nie tylko chłopcy grają w gry, tak jak się zwykle zdaje, tylko nawet dziewczynki.
Dziękujemy za uwagę.
Bardzo dziękuję.